Jako pierwszy na sali pojawił się marszałek Sejmu Szymon Hołownia. A następnie owacjami na stojąco przywitano prezydenta Karola Nawrockiego, który otworzył Poznański Kongres Gospodarczy.
Zawsze będę wspierał wysiłki deregulacyjne, wysiłki, które pozwolą polskim przedsiębiorcom pracować swobodnie.
Deklarował w swoim wystąpieniu prezydent Nawrocki. Głowa państwa wspomniała także o swoich inicjatywach ustawodawczych, czyli budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego według założeń rządu PiS, czy rozwój portów morskich. Prezydent Nawrocki zapowiedział również tzw. Fundusz dla Rozwoju Innowacji Przełomowych.
Potrzebujemy wobec tego Funduszu Technologii Przełomowych i taka ustawa znajduje się, ustawa prezydencka w polskim Sejmie.
Poznański Kongres Gospodarczy to jednak nie tylko wizyta prezydenta RP.
Kongres ma być miejscem pluralistycznej, nieskrępowanej, otwartej debaty, do której dostęp ma każdy.
Odwiedzający za darmo mogą wysłuchać panelów dyskusyjnych, wziąć udział w warsztatach czy posłuchać prelekcji. Wśród prelegentów poza Karolem Nawrockim i Szymonem Hołownią znalazł się także Mateusz Morawiecki.
Kongres Gospodarczy ma szansę stać się rzeczywistym forum dyskusji.
A to dzięki otwartości i postawieniu nacisku na dyskusję, a nie tylko stricte słuchanie. Większość panelistów pochodzi jednak z prawej strony sceny politycznej. Ekspert wskazuje, że jednym z największych zagrożeń dla kongresu jest stanie się forum wewnątrz jednego ugrupowania.
Wtedy to nie będzie niczym więcej niż jakimś wewnętrznym mówieniem o tym, co do czego i tak wszyscy uczestnicy są przekonani.
Poznański Kongres Gospodarczy potrwa do jutra. Ari Habir, Puls Dnia.